Dzień dobry, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy. Światło. Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj chciałbym użyć tego filmu, żeby odpowiedzieć na pytanie, które dostałem, bo pytanie z tych takich, które lubię, a które akurat jest niezegarkowe. Piotrze, pozwól, że w ten sposób odpowiem na twojego maila. Zapraszam. Piotr, skracając i odrobinę parafrazując, napisał coś takiego. Zauważyłem, że korzysta pan z aparatu Fuji, przynajmniej do filmików z góry. Osiągnął pan bardzo wysoką jakość. Bardzo dziękuję, ja permanentnie uważam, że ona nie jest tak wysoka, jak być powinna i ciągle staram się coś jeszcze wykombinować, ale dziękuję, że się podoba. Jeżeli to nie jest tajemnica, czy może pan zdradzić, jakiego używa pan obiektywu oraz jakiego używa pan aparatu do kręcenia pana postaci? Jakieś dodatkowe oświetlenie, mikrofon i tak dalej. Więc ogólnie rzecz biorąc muszę odpowiedzieć na wszystkie te pytania tak. Jakiego aparatu używam do kręcenia swojej postaci, tak jak stoję tutaj teraz, zresztą tak samo jak wychodzę na zewnątrz. Dokładnie, dokładnie takiego samego jak to Fuji, które jest tutaj, czyli X-T30 i do tego wersja pierwsza, bo mam aparaty takie dwa. Dokładnie takie same, ponieważ ułatwia mi to postproces. Nagrywają dokładnie tak samo, używam tych samych ustawień, tego samego podejścia do realizacji kolorów i po prostu, gdy potem w DaVinci Resolve to wszystko montuję, trochę koloruję, to jest mi nieco łatwiej to zrobić. A mikrofony, światła i inne takie? Jak najbardziej. Teraz zrobimy coś dziwnego, bo użyję iPhone'u do tego, żeby zakręcić trochę spojrzenie w drugą stronę, więc jeżeli dopatrzycie się jakiegoś bałaganu w mieszkaniu, to wybaczcie. Z mojej perspektywy, gdy patrzę na was niejako, to wygląda to w ten sposób. Jest to moje X-T30 z takim małym rigiem i prompterem, którego używam nie do tego, żeby czytać tekst, ponieważ ja nie czytam tekstów, nie mam takiego podejścia, że mam napisany scenariusz i czytam sobie coś z promptera, ale używam promptera do tego, żeby podglądać kadr, a jednocześnie patrzeć prosto w obiektyw. Bardzo mi ta metodyka odpowiada. Mikrofony? Jak najbardziej. Mikrofony generalnie używam Rode Wireless Go 2, tak się one bodajże nazywają, jako systemu transmisji bezprzewodowej, ale nie bezpośrednio, bo tutaj na przykład mam taki mikrofon na bomie, którego sobie wystawiam poza kadr, bo fajnie to działa z perspektywy tego, że nie łapie żadnych dziwnych odgłosów pocierania o ubranie i innych takich. Używam też mikrofonów krawatowych, gdy jestem na zewnątrz, ale jeżeli chodzi o to mikrofonowe audio, to tutaj jestem wielkim fanem tych ludzi, którzy w prawdziwym przemyśle filmowym i telewizyjnym się tym zajmują, bo to jest bardzo trudne. Ja ciągle mam gdzieś taki deficyt mojego odczucia, jeżeli chodzi o to, jak potrafię nagrać mówione audio. Także Fuji X-T30, inne Fuji X-T30 nagrywa mnie, a jakimi szkłami? No cóż, szkła. Tutaj mam założone akurat w tym momencie moje szkło do zdjęć w tym ala studyjnym anturażu na większych zbliżeniach, bo jest to 35 1.4 Fujinon ze stajni Fuji. Nie uważam jednak, żeby to były dobre obiektywy, te starsze Fujiki, do tego, żeby nagrywać wideo. Po prostu ich autofokus jest zorientowany bardziej pod kątem zdjęć i on nie potrafi płynnie przeostrzać, a przy okazji ten jeszcze robi to bardzo głośno, więc no, nie nadaje się do tego szczególnie. Do wideo najczęściej od dłuższego czasu używam dwóch obiektywów i są to obiektywy Viltroxa. Takie Viltroxy, jest ten tutaj, to jest 33-1.4 XF, a nagrywa mnie 23-1.4 XF dokładnie z tej samej serii. Jest to, kupiłem 23 bodajże jako pierwszą i muszę powiedzieć, że bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie. Jest wystarczająco ostra, a w środku kadru nawet bardzo ostra i to praktycznie od pełnej dziury. Mają bardzo fajnie działający z perspektywy wideo silnik autofokusa, jest cichy, płynny, pozwala się zrealizować tym autofokusowi Fuji całkiem fajnie, a przy okazji nie kosztowały milionów. No, po prostu. Jestem z nich zadowolony. Z tym, że tutaj warto chyba dodać taką małą dygresję, że te Fuji X-T30, przynajmniej których używam, to nie są jakieś potwory autofokusa. Jak porównywałem sobie to, co potrafią zrobić nowoczesne Sony z autofokusem, to jest w ogóle inna liga. Ten działa wystarczająco dobrze, ale gdy używam na przykład ciągłego autofokusa na zewnątrz i jest bardzo zajęte tło, to on czasami potrafi uciec. Nie ufam też jakoś szczególnie systemom śledzenia oczu czy twarzy Fuji, nie używam tego praktycznie w ogóle. Obiektywy. Coś jeszcze? Generalnie ja obiektywów mam dużo. Kiedyś porzuciłem mojego, w pewnym sensie miałem plan, żeby porzucić mojego Nikona fotograficznego, z którym pracowałem od lat i to nawet parazawodowo kiedyś. I jego wielkie obiektywy lustrzankowe na rzecz małego aparatu właśnie Fuji, wtedy to był X-T20, którego teraz używa mój syn. I jakichś jednego lub dwóch małych obiektywów, żeby było lekko i bo już nie będę się zajmował przecież jakoś zawodowo zdjęciami czy wideo. Troszeczkę się to wszystko zmieniło, a ja jestem takim gadżeciarzem, więc tych obiektywów też nazbierałem dużo, bo mam ich tutaj całą bandę. Ale powiem szczerze, że mam też Fujijowskiego Kita, a właśnie. Fujijowskiego Kita, który jest teraz na XT20, nie, XT10, przepraszam, XT10, który należy do mojego syna. Jest to 18-55 F, on był f2.8 do 4 chyba, tak to był?
Tak, 2,8 do 4 ze stabilizacją. I samo to szkło już jest bardzo fajne. One praktycznie rzecz biorąc pozwala zrobić wszystko, co lubię i pokryć potrzeby wideo. Moje też bardzo fajnie się sprawdza jako obiektyw do wideo, bo ma fajny autofokus. Stabilizacja też troszeczkę pomaga, kiedy jest przydatna. Dlaczego zmieniłem na inne? Dlatego, że pracując bardzo, bardzo długo, właściwie przez lata na pełnej klatce, troszeczkę brakowało mi tej separacji tak zwanej niskiej głębi ostrości, dlatego teraz to, co kręcę w tym momencie, jest kręcone na przesłonie o wartości 1,6, więc dość mocno otwartej, dzięki czemu zyskujemy tą taką delikatną separację, mimo tego, że aparat jest formatu APS-C. No i byłbym zapomniał, bo w mailu i w pytaniu, prawdopodobnie gadam bez sensu, mikrofon był się przesunięty. W mailu i w pytaniu pojawiło się też zagadnienie, czy używam światła. Absolutnie. Światło to jest podstawa, czy to w wideo, czy w fotografii. Ja staram się o nie zadbać zawsze. Czy to odpowiednio wybierając kierunek i to, gdzie jestem, gdy używam światła naturalnego, gdzieś tam outside, czy to do zdjęć, czy do kręcenia materiału wideo. A tutaj w mieszkaniu, w pomieszczeniu też jest tu użycie świateł, które starają się mnie doświetlić, jakiegoś takiego światła, które robi troszeczkę koloruje tło. A tego światła nie włączyłem. Zapomniałem go odpalić, więc odpalimy je teraz, zobaczymy, czy się pojawia jakaś zmiana. No delikatne takie światło, powiedzmy sobie konturowe. Także jak najbardziej świateł jest potrzebnych dość dużo. Może nie dość dużo, ale potrzebne są światła i jakoś sensownie ich poukładanie, żeby obrazek był w miarę sensowny. No i to właściwie tyle. Nagrywam bez żadnego profilu log, nagrywam prawie że to, co chcę zobaczyć w finalnym materiale w kamerze, używając chyba profilu Eterna, jeżeli dobrze patrzę teraz na to, co wyświetla mi się w informacjach na ekranie. Koloruję to troszeczkę sobie potem w DaVinci Resolve, w którym dokonuję całej pre- i postprodukcji moich materiałów. No i to właściwie tyle. Tak to wygląda od kuchni. Także Piotrze, wspomniany przez Ciebie aparat X-T4 to jest aparat, o którym nawet przez chwilę myślałem, żeby go nie kupić jako upgrade do tych moich XT30, których używam. Trochę mi przeszło, gdy odpowiedziałem sobie sam w środku na pytanie, ale co ja niby zyskam tym właśnie upgrade'em i jaki problem sobie nim rozwiążę. Doszedłem do wniosku, że nie mam żadnego problemu z materiałami wideo, więc nie muszę ich rozwiązywać. No i w sumie to w formie takiej technicznej, backstage'owej troszeczkę odpowiedzi na pytanie tyle. A żeby było choć trochę zegarkowo, to dzisiaj mam Gerlacha Batyskafa na ręku, bo cieszący jest to zegarek, taki ciągnie mnie do niego od czasu, gdy dodałem go do kolekcji. To tyle. Mam nadzieję, że jakoś tam pomogłem. Dzięki, cześć i do zobaczenia.